Mam do Ciebie takie pytanie. Czy wykonujesz takie czynności w swoim biznesie MLM, dzięki którym idziesz do przodu, dzięki którym Twój biznes rośnie, dzięki którym zarabiasz coraz więcej i więcej? Wiesz, jak to jest w marketingu sieciowym, nie? Nawet obojętnie, czy działasz w marketingu sieciowym, czy promujesz jakiś program partnerski, musisz wykonywać takie działania, takie czynności, aby Twój biznes szedł do przodu. I teraz pytanie, czy masz kontrolę nad własnym biznesem i czy robisz te najważniejsze rzeczy? Może działasz, nie wiem, od roku, od pół roku w marketingu sieciowym, albo skaczesz z firmy do firmy, też ten błąd popełniałem, albo byłeś w jakichś programach partnerskich, na przykład, nie wiem, które padały po miesiącu działalności i tak dalej. Też ten błąd popełniałem. Tylko pytanie, w czym jest problem, że Twój biznes nie idzie do przodu? Nawet jeśli działasz cały czas w jednym biznesie MLM, nawet od roku, na przykład od roku i jesteś w tym samym miejscu, nie masz takich efektów, jakie chciałbyś mieć. Musisz zdiagnozować problem. Dlaczego tak się dzieje? Bo zobacz, najważniejsza czynność to jest taka, aby kierować ludzi w jakieś miejsce, w którym w pewnym momencie zobaczą prezentację Twojego biznesu, Twoje produkty, Twój sklep, obojętnie co robisz. Muszą widzieć to miejsce, albo nawet strona przechwytująca, czy na dostęp właśnie do lejka sprzedażowego, czy strony przechwytującej. Ludzie muszą widzieć Twoją prezentację tego, co im chcesz zaoferować. Czyli kierujesz, musisz wykonywać takie czynności, to są właściwie, szczególnie jeśli jesteś osobą początkującą, to są czynności najważniejsze dla Ciebie, dzięki którym możesz przejąć z powrotem kontrolę nad swoim biznesem. Czyli kierujesz ludzi w takie miejsca, w takie miejsce, gdzie oni zobaczą Twój biznes, to co masz do zaoferowania, czy biznes, czy produkty. Czyli to jest najważniejsza rzecz, którą musisz wykonać. Kierujesz ludzi tam, gdzie oni widzą prezentację Twojego biznesu, gdzie mogą kupić od Ciebie coś, jakieś produkty albo dołączyć do Twojego biznesu. I teraz, aby przejąć kontrolę nad swoim biznesem, na przykład jeśli działasz od roku w marketingu sieciowym i nadal nie masz zamierzonych efektów, stoisz w miejscu, to musisz sobie zrobić takie proste ćwiczenie. Nawet zrób to przez 2-3 dni. Zapisuj swoje działania. Załóżmy, że codziennie jak wstajesz, czy tam zaczynasz pracę, zapisuj dokładnie to, co wykonujesz. I chodzi o to, żeby właśnie przestać robić te rzeczy, które nie popychają Cię do przodu, a zacząć robić te rzeczy, dzięki którym masz efekty. Taki krótki przykład, nie? To jest bardzo ważne, żeby te ćwiczenie wykonać. Taki krótki przykład, nie? Działasz w marketingu sieciowym i załóżmy, że na pracę masz półtorej godziny. 3 razy w tygodniu możesz pracować po półtorej godziny nad Twoim biznesem MLM. Na przykład tutaj masz. Pracujesz na przykład od 9 do 10:30, niech to będzie poniedziałek, środa i piątek. To jest taki przykład, żeby się lepiej liczyło. Czy działasz, na przykład, nie wiem, jesteś zajęty, masz rodzinę, dzieci, swoją pracę na etacie i tak dalej i zostaje Ci półtorej godziny 3 razy w tygodniu. Czyli na przykład możesz pracować od 9 do 10:30 3 razy w tygodniu, na przykład, nie? 3 razy w tygodniu, poniedziałek, środa, piątek na przykład. I zapisuj sobie, co dokładnie wtedy robisz. W tym czasie. Dokładnie zapisuj, co robisz. To jest taki krótki przykład. Na przykład, nie wiem, na przykład. Załóżmy, że jest poniedziałek, nie? Wybija 9 godzina i zapisuj, co robisz.
Od 9 do na przykład 9, od 9 na przykład do 9:12 sprawdzasz swoje maile. Ktoś Ci coś tam napisał, to sprawdzasz, czy ktoś coś napisał, jakieś wiadomość dostałeś, może nie wiem, jakiś kolejny super biznes wszedł, to wchodzisz w ten link, patrzysz, co to jest. No dobra. Minęła, dobiliśmy 9:12, ok. Zrobiłeś sobie 3 minuty przerwy, żeby, nie wiem, zrobić sobie kawę, coś, żeby dolać kawę albo coś tam w tym stylu. Mamy 9:15, no to postanawiasz wykonywać jakieś działania na Facebooku. Na przykład, nie wiem, wchodzisz na profile jakichś tam osób, coś tam im lajkujesz, na przykład, nie wiem, piszesz z nimi, coś tam udostępniasz, może udostępniłeś jakiś, nie wiem, artykuł i tak dalej. Nagle czas mija, jest 9:40, dobra, 9:45, no to w tym momencie logujesz się na przykład oglądasz sobie jakieś szkolenie, nie? Na przykład w tym momencie, czyli logujesz się na przykład, nie wiem, do jakiegoś systemu, który dostałeś od swojego sponsora w biznesie MLM i oglądasz sobie szkolenie dokładnie, na przykład jak on działa, co on dokładnie wykonuje, bo to jest jakiś na przykład, załóżmy, że to jest jakiś świetny lider, który, nie wiem, sponsoruje dużo osób do biznesu, no to oglądasz, co on dokładnie robi i tak dalej, żeby wiedzieć, jak zacząć działać i nagle wyskakuje 10:30 i koniec pracy na dzisiaj. I teraz zastanów się, co tutaj, w tym miejscu tu, co wykonałeś w tym dokładnie miejscu dzisiaj, co wykonałeś w tych półtorej godziny, aby popchnąć swój biznes do przodu? Co zrobiłeś tutaj, aby pokazać swój biznes innej osobie? No zrobiłeś tyle. Nic. Jeśli będziesz działać dalej w taki sposób, to dalej będziesz w miejscu. Nie wykonałeś najważniejszej czynności, która jest do wykonania, czyli nie promowałeś swojego biznesu. Sprawdzałeś niepotrzebnie maila, nie wiadomo po co. Mogłeś to zrobić, nie wiem, wieczorem albo w nocy, jakieś działania na Facebooku wykonywałeś, obejrzałeś szkolenie i nic ci z tego nie zostało. Wybiła 10:30, koniec pracy, nie posunąłeś się do przodu swoim biznesem. Dobra, postanawiasz się poprawić, ok. Przychodzi tutaj środa. Dobra, będziesz działać lepiej, jest 9 godzina, no to co robisz? Sprawdzasz różne instrukcje w swoim biznesie na przykład, jakieś tam sprawdzasz tutaj w tym o 9, sprawdzasz instrukcje w swoim biznesie, jakieś tam odpowiedzi na gotowe pytania, także jak ktoś Ci zada jakieś pytanie, na przykład Twój zespół liderów, z którymi współpracujesz, ma przygotowane odpowiedzi na różne pytania, które mogą do Ciebie trafić, nie? Które inne osoby mogą Ci zadać. No to dokładnie sprawdzasz te instrukcje, sprawdzasz, gdzie się zalogować, sprawdzasz te pytania, jakie tam są, tak dalej, tak dalej, że wiesz, że jak ktoś Ci zada pytanie, no to będziesz gotowy, żeby mu odpowiedzieć już, nie? Okej, super, wybiła 9:30, to sprawdziłeś wszystko. Nie robię sobie już takiej dużej przerwy tutaj jak tutaj, nie? Tych tam 3 minut na kawę, 9:31 działasz dalej. No to tutaj postanawiasz wykonać też jakieś działanie na Facebooku w tym miejscu, no to na przykład załóżmy kasujesz sobie jakichś znajomych z Facebooka, tych, co nie mają zdjęcia profilowego, czyli na przykład sprzątasz, zaczynasz od sprzątania swojego profilu na Facebooku. Kasujesz te osoby, które nie mają zdjęcia profilowego, z którymi dawno nie rozmawiałeś, tam znajdujesz jakieś fake konta, które już nie istnieją, tak dalej.
Może szukasz jakiegoś narzędzia, które Ci w tym pomoże, szybciej to zrobić i tak dalej. No, coś tam jeszcze wejdziesz na jakiś profil, coś tam udostępnisz, skomentujesz. No i mija pół godziny, jest 10:01. W tym momencie logujesz się do systemu marketingowego, którego na przykład dostałeś od swojego sponsora. Sprawdzasz, co tam w środku jest. Sprawdzasz przy okazji też plan marketingowy, jak to wszystko wygląda z tym planem marketingowym, rysujesz sobie te różne kółka, żeby się też przygotować. Sprawdzasz, nie wiem, składy produktów, z czego one się składają i tak dalej. Marzysz sobie trochę o tym, jak to niedługo będzie fajnie wyglądać, jak zbudujesz sobie zespół. I też przy okazji nawet sprawdzasz sobie w systemie marketingowym może ilość osób, która zapisała Cię na listę, bo nie wiem, tam 2-3 tygodnie temu, czy tam miesiąc temu nagrałeś jakiś jeden filmik, sobie rzuciłeś na YouTube'a, dałeś jakiś tam, udostępniłeś jakiś, nie wiem, artykuł z bloga, który raz napisałeś, no i sprawdzasz, kto się zapisał. No i nagle czas mija, jest 10:30, koniec pracy. I znowu, co tutaj zrobiłeś w tym miejscu, tu? Co zrobiłeś, aby popchnąć swój biznes do przodu? Znowu jest jedno wielkie zero. Zapisuj sobie to, co robisz. Tutaj, tutaj i tutaj nie zrobiłeś nic, aby swój biznes popchnąć do przodu. Jeśli będziesz działać dalej tak samo jak tutaj, będziesz wykonywać te czynności, będziesz stać w miejscu. Ponieważ tutaj w tych miejscach nie wykonałeś najważniejszej rzeczy, czyli nie promowałeś swojego biznesu. Nie wykonałeś praktycznie żadnych zadań, żadnych działań, aby popchnąć swój biznes do przodu, aby promować swój biznes. Nie zrobiłeś praktycznie nic, aby pokazać innym osobom prezentację swojego biznesu, swój system marketingowy, swoją stronę przechwytującą, swój lejek sprzedażowy. Nie zrobiłeś nic. Jeden z większych błędów, który na przykład tu był popełniony, to jest w tym miejscu. Oglądałeś szkolenie. Pamiętasz, w poniedziałek oglądałeś jakieś fajne szkolenie, to tutaj pierwsze co robisz, to powinieneś wykonać to, co było w tym szkoleniu. Nie tam sprawdzać maila, nie tam, nie wiem, sprawdzać jakieś dziwne instrukcje i tak dalej, tylko zrobić to, co było w tym szkoleniu. Pierwsza rzecz w środę, w poniedziałek oglądałeś szkolenie z budowania biznesu. Jakiś wielki lider pokazywał, jak budować ten biznes. To pierwsza rzecz, którą tu powinieneś zrobić, tutaj, to właśnie wykonać to, co było w tym szkoleniu, czyli promować ten biznes. To powinna być pierwsza rzecz i właściwie przez półtorej godziny mogłeś promować swój biznes, a później sprawdzać tam sobie pocztę, to z 5 minut. Nie? Pamiętaj, najważniejsza rzecz, zrób sobie takie ćwiczenie przez 2, 3, 4 dni, zapisuj, jak pracujesz. Od godziny do godziny, co robisz w tym czasie, aby promować swój biznes. Najważniejsza rzecz to jest promocja biznesu. To są różne techniki. Możesz na przykład w tym szkoleniu, jak było o ustawieniu reklamy, no to ustawiasz reklamę. Jak było, nie wiem, o pisaniu bloga, no to piszesz bloga. Jak było o nagrywaniu filmu wideo, to nagrywasz film wideo. Jak było, nie wiem, o nagrywaniu audio, jakichś tam podcastów, to nagrywasz audio, robisz jakiś swój pierwszy podcast. Różne rzeczy. Mogło nawet być coś takiego, że każdego dnia na przykład rozmawiasz z 5, 10 osobami na Facebooku każdego dnia. Nawiązujesz kontakt, pokazujesz im swój biznes.
tym osobom. To jest najprostsza rzecz, na przykład każdego dnia wchodzisz na Facebooka, sprawdzasz listę kontaktów, które masz i do 5-10 osób piszesz tam, hej, co Ci wysyłać, co robisz. No, dołączyłem niedawno do takiego fajnego biznesu, to jest taki fajny system marketingowy, pokażę, zobacz jak to działa, jak chcesz, albo jak chcesz, to pokażę Ci jak to działa. No, teraz tak na szybko mówię, nie? Oczywiście, coś w tym stylu. Jeśli ktoś się nie zgodzi, to się nie zgodzi, co z tego? Jeśli się zgodzi, to pokazujesz mu, nie wiem, swój lejek sprzedażowy, jakieś prezentacje i tak dalej. Proste czynności możesz wykonywać, ale zapisuj sobie, co robisz każdego dnia, żeby popchnąć swój biznes do przodu. Pamiętaj, szczególnie jeśli jesteś osobą początkującą, musisz promować swój biznes, musisz wykonać takie działania, dzięki którym promujesz swój biznes. Czy na przykład pokazujesz lejek sprzedażowy, jakąś prezentację, stronę przechwytującą. Nawet możesz, jak rozmawiasz z tymi osobami, 5, 10 osobami dziennie, docierasz do tych osób, piszesz z nimi, to im możesz pokazywać też swój biznes. Swoją jakąś, nie wiem, jakiś lejek sprzedażowy, jakiś artykuł na blogu, który prowadzi do lejka sprzedażowego, jakąś prezentację, którą oni obejrzą i to prowadzi na przykład, nie wiem, na zapis na listę, tam jest lejek sprzedażowy, albo jakąś ankietę też, coś w tym stylu. Jeśli ktoś się na przykład nie zgodzi z tych osób, to co z tego? To się nie zgodzi i tyle. Nie będzie chciał tego obejrzeć i tyle, a ty piszesz codziennie z 5, 10 osobami. To oczywiście jest przykład, bo możesz nagrywać film wideo, bo też musisz zwrócić uwagę, że są też takie dwie czynności, które przynoszą Ci efekty szybciej, na przykład za 2-3 dni albo nawet w ten sam dzień. I te są takie działania marketingowe, które dają Ci efekt na przykład, nie wiem, po miesiącu, po 2 miesiącach, po 3 miesiącach. Czyli szczególnie jeśli zaczynasz biznes, to powinieneś też zaczynać od takich działań głównie, które dają Ci efekt szybciej, czy na przykład ta rozmowa z tymi osobami, z 5, 10 osobami dziennie. Jeśli dołączysz do zespołu, który ma gotowy system marketingowy, gotowe lejki sprzedażowe, to będzie Ci łatwiej, ponieważ rozmawiasz z tymi osobami, 5, 10 osobami dziennie, na przykład na Facebooku, czy LinkedIn, czy tam gdzie chcesz, i możesz im pokazywać gotową maszynę z lejkami sprzedażowymi, z ofertami. To jest wtedy łatwiej, nie? Tylko też zwracaj uwagę na to, z kim współpracujesz. I mówię, to na przykład jest też na przykład taki, co daje szybszy efekt, to może być płatna reklama, czyli od razu generujesz ruch w jakieś tam konkretne miejsce. Rozmawiasz z 5, 10 osobami dziennie, włączasz płatną reklamę, generujesz ruch, większy ruch od razu po jednym, po dwóch dniach w jedno konkretne miejsce kierujesz osoby tam, gdzie one widzą Twoją prezentację. A takie działania, które dają, które też są bardzo ważne, efekt na przyszłość, w przyszłości, to na przykład nagranie filmu wideo, zrobienie bloga, napisanie bloga, nagranie filmu wideo, zrobienie audio. Ja mam taki plan, żeby nagrywać po 1-2 filmy dziennie. Tylko ja sobie zdaję sprawę z tego, że jak nagram film, to mi da efekt za jakiś czas, a jak mam tych filmów coraz więcej, coraz więcej, to ten efekt jest coraz częstszy, nie? Ale szczególnie zacznij od tego, szczególnie jeśli jest osobą początkującą, zapis, zrób sobie to jest proste ćwiczenie, 2-3 dni, dzięki temu, jak zobaczysz, że robisz takie rzeczy, które nie popychają Twojego biznesu do przodu, no to możesz to po prostu przekreślić i zacząć od nowa ten plan. Dzięki temu właśnie się kapniesz, że robisz coś, co nie popycha Twojego biznesu do przodu, a musisz na początku robić takie rzeczy, musisz przestać robić te rzeczy właśnie, które Cię hamują, przez które stoisz w miejscu, a musisz zacząć robić takie rzeczy, które popychają Cię do przodu, dzięki którym Twój biznes rośnie i nabierasz znowu, i przejmujesz znowu kontrolę nad swoim biznesem. I też właśnie pamiętaj, takie podsumowanie krótkie są te dwie czynności, nie? Znaczy najważniejsza rzecz to jest taka, że promować swój biznes. Musisz ten biznes promować. Czyli musisz wykonywać takie rzeczy, dzięki którym ludzie widzą Twoją prezentację biznesu. Nie? I są dwie czynności. Są takie działania marketingowe, które dają efekt szybciej, na przykład płatna reklama, rozmowa z tymi 5, 10 osobami dziennie i pokazywanie swojego biznesu, czy tam lejków sprzedażowych i tak dalej. I też te właśnie czynności, które dają efekt w przyszłości na przykład, czyli nagrywanie filmów wideo, audio, podcastów, pisanie blogów, SEO i tak dalej. Jedno i drugie jest bardzo ważne, nie? Ale szczególnie jeśli jesteś osobą początkującą, nie masz jeszcze jakiegoś tam wielkiego doświadczenia marketingowego, to można zacząć od, nie wiem, ustawienia płatnej reklamy albo od rozmowy z 5, 10 osobami dziennie. Ok, to na tyle. Zrób sobie to proste ćwiczenie, ponieważ to Ci pokaże, jakie działania wykonujesz. To naprawdę czasami potrafi otworzyć oczy. Jak sobie spiszesz dokładnie, co robisz i wyjdzie Ci na przykład, że przez półtorej, przez 2 godziny robisz takie rzeczy, albo że okazało się, że przeglądasz Facebooka przez pół godziny, czy przez godzinę bezsensownie scrollujesz w dół i w górę i oglądasz jakieś dziwne filmiki, no to wtedy zobaczysz, że wykonujesz złe zadania po prostu. Robisz złe rzeczy, robisz takie rzeczy, które Cię hamują. Zrób sobie to ćwiczenie, spisuj dokładnie, co robisz i wtedy jak się okaże, że wykonujesz jakieś tam czynności, które nie mają sensu, to je przekreślaj i staraj się robić takie rzeczy, które promują Twój biznes. Ok, to na tyle. Mógłbym o tym długo gadać, ale jak chcesz, to wejdź sobie na poniżej masz, poniżej, po tym filmie wideo w opisie masz link do szkolenia, które teraz tworzę właśnie na temat budowania lejków sprzedażowych, automatyzacji biznesu i tego, jak ten biznes promować. Zapisz się, sprawdź sobie, jak to działa i co tu dalej gadać. Jeśli masz jakieś pytania, napisz w komentarzu. Jeśli masz jakiś pomysł na jakiś kolejny film wideo, też napisz w komentarzu, jakieś szkolenie i tak dalej. Jeśli masz pytania, śmiało pisz. Czyli sprawdź sobie linki poniżej. Jeśli masz pytania, daj znać i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!